Cześć kochana, pamiętaj, że wszystko, czego doświadczasz i wszystko, co dostałaś czy nie dostałaś, może stać się twoją największą siłą, kiedy zdasz sobie z tego sprawę. Bo pamiętam, jako dziecko nauczyłam się już, że muszę ze swojego życia i z tego, co mam, co dostaję, zrobić to, co najlepsze. I szczerze powiedziawszy, nie miałam wiele, nie dostałam praktycznie nic. <laughs> Nie miałam zabawek tak jak inne dzieci, nie miałam najnowszych ubrań, nie mogłam iść do szkoły, do której chciałam iść. I wiecie co? To stało się największą siłą w moim życiu, bo dlatego, że wtedy tego nie mogłam mieć i po latach rozpaczy w moim sercu, że się tak wyrażę, że mi tego rodzice nie mogli po prostu dać albo nie chcieli, nie wiem, nie wnikam. <laughs> Raczej nie mogli, wydaje mi się. To po tylu latach bólu w sercu, które miałam, bo chciałam robić rzeczy piękne, chciałam robić rzeczy dla innych, chciałam pomagać innym. I szczerze powiedziawszy, ta cała droga w moim życiu doprowadziła mnie do tego. I to wszystko właśnie, czego nie miałam, to wszystko, czego nie dostałam i to wszystko, czego mi brakowało w moim życiu od dzieciństwa, od pierwszego oddechu, z którym przyszłam tutaj na świat, zapewniłam sobie sama. I po drodze oczywiście byli ludzie, którzy mnie w jakiś sposób trochę wspierali. Jestem ogromnie wdzięczna za tych ludzi, jestem ogromnie wdzięczna też za członków mojej rodziny, którzy wspierają mnie w jakikolwiek sposób potrafią. I wiecie co? Zdałam sobie sprawę właśnie, że te wszystkie braki, które miałam w życiu, te zewnętrzne braki powodowały to, że ja myślałam, że ze mną jest coś nie tak. Ja myślałam, że jestem gorsza. Ja myślałam, że nie zasługuję. Ale w końcu się obudziłam i w końcu postanowiłam, że sama zrobię coś najpiękniejszego ze swojego życia i sama stworzę to, czego mi brakowało i sama będę tworzyć z tego, co mam. I uwierzcie mi, czasem nie miałam nawet co zjeść. Czasem pomagali mi inni ludzie, których bym się nawet nie spodziewała, że mi pomagali.
Jednak z tyłu głowy zawsze miałam to, że skoro wtedy potrafiłam sobie poradzić jako dziecko w takich warunkach, jakie miałam, skoro przez całe życie potrafiłam sobie poradzić z takimi ciężkimi doświadczeniami, jakie życie mi przyniosło i zapewne na jakie moja dusza się zgodziła, to do cholery jasnej, <laughs> czemu nie mogę stworzyć czegoś piękniejszego? I kiedy ilekroć zdawałam sobie sprawę z tego, że te wyzwania wszystkie, te wszystkie noce nieprzespane, te łzy, które wylałam, naprawdę morze łez, które wylałam poprzez lata, spowodowały to, że moja dusza stała się lżejsza, moja wizja stała się coraz bardziej jaśniejsza i nawet kiedy mam czasem dni, kiedy się waham, kiedy moja głowa myśli, że stoję w miejscu, to tak naprawdę robię największy progres w tym momencie. I mam nadzieję, że zdasz sobie też z tego sprawę, że właśnie w takich momentach, gdzie ty myślisz, że życie jest do niczego, że nic dobrego <laughs> nie przychodzi do twojego życia, postaraj się uciszyć tą głowę i postaraj się mówić do siebie z czułością i mówić, że wszystko jest okej, że ten moment minie, że to jest tylko moment i że to jest tylko wyzwanie i to wyzwanie nie przyszło bez powodu do twojego życia. Jeśli życie daje ci chorobę, bądź wdzięczny nawet za tą chorobę. Jeśli życie powaliło cię na nogi, bądź wdzięczny za to. Wiesz dlaczego? Bo najwięcej uczysz się właśnie pokory, szczerze powiedziawszy, w tych momentach. Jak dobrze słyszysz, na moich oskrzelach coś siadło. Po prostu <laughs> chyba zaczynam się uleczać na głębszym poziomie. I mimo tego, że płuca mnie tak bolą strasznie, <laughs> to jeszcze mogę mówić na szczęście. Dziękuję, że mogę mówić. Ale miałam właśnie takie kilka dni, gdzie musiałam zbliżyć się bardziej do siebie, gdzie musiałam pobyć bardziej ze sobą i doświadczyć tej ciszy też i nie mówienia nic, bo naprawdę nie mówienie nic daje często bardzo dużo pięknych rzeczy, które zostają na długi czas w twoim życiu.
I właśnie takich też pięknych rzeczy, które sobie uświadamiam, ilekroć coś się dzieje niespodziewanego, ilekroć jakaś choroba przychodzi. Nie byłam od lat przeziębiona, nie byłam od lat chora na takim poziomie, ale ja to widzę raczej jako uzdrowienie i widzę to jako głębsze uleczenie, bo mimo tego dyskomfortu w płucach, że się tak wyrażę, czuję ciepło i czuję, to też gorączka pewnie, <laughs> i czuję, że jestem w dobrym miejscu. Mimo że mojej głowie często się wydaje, że nie jesteś w dobrym miejscu, że co ty w ogóle robisz, to im bardziej słucham swojego serca i im bardziej wiem, wiesz co, głowa może sobie gadać, świat zewnętrzny pokazuje mi tylko to, w co ja wierzę, a jeśli będę słuchać swojego serca i będę podążać za swoim sercem i tymi marzeniami, które miałam kiedyś jako dziecko i szczerze powiedziawszy wtedy jako dziecko nawet nie wiedziałam, że one będą takie wielkie. <laughs> Nie wiedziałam, że to urośnie aż tak do takich rozmiarów. Jednak ta mała dziewczynka we mnie, która zawsze będzie i zawsze będę o nią się troszczyć, aby była szczęśliwa, to właśnie ona mi mówi, co jest dobre i co jest niedobre. Bo to dziecko w nas, <laughs> moje drogie, to dziecko w nas mówi zawsze do nas, że ta osoba nie jest dobra dla ciebie, że uważaj, nie idź tam, idź gdzie indziej, nie oddawaj swojej energii, zrób to, nie rób tamtego, nie gódź się na mniej, sięgaj po więcej. To dziecko wewnętrzne, które jest tak bardzo istotne na drodze do szczęśliwego życia, szczerze powiedziawszy. Bo kiedy ta wewnętrzna dziewczynka w tobie jest szczęśliwa, jest spełniona z tego, że po prostu robi rzeczy, które kocha robić. I wiecie co, to nie musi być na jakiejś nie wiadomo jakiej skali w waszym życiu, ale jeśli robicie codziennie chociaż trochę tych rzeczy, które napełniają wasze serducho, to po czasie możecie zauważyć, że będą też inni ludzie przychodzić do waszego życia i też Będzie inaczej w waszym życiu, bo to, jak się czujemy w środku, jest najistotniejsze do tego, aby przyciągnąć wszystkie piękne rzeczy do naszego życia. Także nie poddawaj się i nawet jeśli coś się pojawia w twoim życiu, co jest dyskomfortowe, niefajne i tak dalej, naucz się żyć z tym niekomfortem, <laughs> dyskomfortem w tobie. Bo kiedy nauczysz się żyć z dyskomfortem, to kiedy przyjdzie komfort, to będzie ciekawie. <laughs> To będzie też inaczej. Także właśnie tym chciałam się dzisiaj podzielić z wami, kochane. I chciałam wam jeszcze raz powiedzieć, jeszcze raz, abyście <laughs> zapamiętały to, aby sięgać po najpiękniejsze rzeczy w waszym życiu. Bo życie jest takie krótkie i jest kruche, <laughs> że nie warto zazdrościć, nie warto mieć urazy do kogokolwiek, nie warto się złościć, nie warto się gniewać, ale pamiętaj o tym, że kiedy wybaczasz, to nie znaczy to, że musisz mieć tą osobę w swoim życiu. Wybacz dla siebie. Wybacz tej osobie dla siebie, dla swojego świętego spokoju. Ale to nie jest powiedziane, że ty musisz nagle być Matką Teresą i zadawać się z tą osobą. Bo to jest twoje życie i to ty musisz wybrać to, co cię uszczęśliwia i ludzi, którzy są dla ciebie dobrzy. Pamiętaj o tym. I rzeczy, które są dla ciebie dobre <laughs> i które sprawiają ci radość, szczęście i wiarę w to, że wszystko inne się ułoży. Bo jeśli ty masz spokój i miłość w sercu, to żadne rzeczy zewnętrzne nie mogą tego zrujnować. Także pamiętaj, aby dbać o siebie, aby dbać o tą dziewczynkę w sobie, <laughs> aby o niej nie zapominać, bo ona jest najistotniejsza w życiu, szczerze powiedziawszy, bo kiedy ty pokażesz siebie w prawdzie, to przyjdą ludzie, którzy cię pokochają. A ci, którzy będą cię nienawidzić, którzy będą cię hejtować, to nie są ludzie dla ciebie. Pamiętaj o tym. Także buziaczki, miłego dnia. Ja już nie gadam. Nie wiem, ile to mi zajmie, <laughs> <clears throat> ale postaram się zadbać o siebie i postaram się, aby mój głos wrócił do normy <laughs> i moje płuca. Także nabiorę oddechu, nabiorę przestrzeni i przyjdę do Was kolejnym razem. Buziaczki. Pa, pa. <laughs>